Nawet jeśli bardzo dbasz o zęby, to w twojej jamie ustnej nadal znajduje się wiele bakterii. Mieszają się one z białkami i produktami ubocznymi żywności, tworząc lepką warstwę zwaną płytką nazębną. Ta maź pokrywa zęby, dostaje się pod linię dziąseł i przykleja się do wypełnień lub innych prac dentystycznych. Płytka nazębna przenosi bakterie, które mogą uszkadzać szkliwo i prowadzić do próchnicy. Większe problemy pojawiają się jednak, gdy płytka nazębna pozostaje na zębach i twardniejąc zamienia się w kamień nazębny. Kamień nazębny tworzy się poniżej i powyżej linii dziąseł. Jest szorstki i porowaty. Nie dość, że psuje wygląd Twoich zębów, to jeszcze dodatkowo może je uszkadzać i powodować bolesne problemy z dziąsłami. Pora teraz na 3 domowe przepisy, które pomogą Ci skutecznie usunąć kamień nazębny. Numer 1. Węgiel aktywny. Popularny węgiel stosowany na biegunki to również substancja, która nie tylko usuwa pozostałości jedzenia z jamy ustnej, ale także bytujące w niej bakterie. Działa więc też antyseptycznie. Stosowanie węgla aktywnego jest jedną z najbardziej efektywnych metod w walce z kamieniem na zębach. Ważne, aby zakupiony węgiel był pochodzenia naturalnego. Do sporządzenia pasty potrzebna jest jedna kapsułka węgla aktywnego oraz 30 ml wody. Pastę należy nanieść na szczoteczkę do zębów i dokładnie wyczyścić zęby. Powstałą w jamie ustnej pianę należy pozostawiać na zębach na okres 3 do 5 minut, a następnie dokładnie spłukać. Pastę z węgla aktywnego należy stosować 2-3 razy w tygodniu. Sposób numer 2. Domowa pasta z sody oczyszczonej i oleju kokosowego. Połączenie sody oczyszczonej i oleju kokosowego stanowi doskonały środek antybakteryjny. Choć stosowanie sody oczyszczonej do higieny zębów powinno być stosowane rozsądnie i z umiarem, to w połączeniu z olejem kokosowym jest ono bezpieczne. Pasta z sody i olejku kokosowego znakomicie usuwa pozostałe w jamie ustnej resztki jedzenia, zabija bakterie, a także wybiela zęby i, co dla nas najważniejsze, skutecznie usuwa kamień nazębny. Do sporządzenia pasty do zębów potrzebne jest pół łyżeczki sody oczyszczonej oraz łyżka oleju kokosowego. Aby uzyskać lepszy efekt smakowy, można dodać kilka kropel spożywczego olejku eterycznego, np. miętowego. Tak przygotowaną pastą należy czyścić zęby przez okres jednego tygodnia, raz dziennie. Po upływie tego okresu efekty działania pasty powinny być widoczne. I sposób numer 3. Napar z szałwi.
Napar z szałwi jest również skutecznym środkiem do walki z kamieniem nazębnym. Można go przygotować zarówno z suszonej szałwi, jak i świeżej. Sporządzonym naparem należy płukać jamę ustną przez około 3-4 minuty. Czynność warto powtarzać codziennie przez okres co najmniej tygodnia. Usuwanie kamienia nazębnego u dentysty. Pamiętaj, że domowe sposoby na redukcję kamienia nazębnego nie zastępują zabiegów stomatologicznych. Profesjonalne usuwanie kamienia warto wykonywać co roku. Jeden zabieg skalingu rocznie jest refundowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Stomatolog posłuży się ultradźwiękowym skalerem, który rozbija złogi kamienia.